Rodzaju rozdział 38. W tym czasie Juda odszedł od swoich braci i wstąpił do pewnego mieszkańca, Adulam, który miał na imię Hira. I Juda zobaczył tam córkę Kananejczyka, który miał na imię Shua. Pojął ją i obcował z nią. A ona poczęła i urodziła syna, i nadała mu imię Er. I znów poczęła i urodziła syna i nadała mu imię Onan. Potem znowu urodziła syna i nadała mu na imię Szela. A Juda był w Kezib, gdy mu go urodziła. I Juda wziął dla swojego pierworodnego syna Era żonę imieniem Tamar. A Er, pierworodny Judy, był zły w oczach pana, więc Pan go zabił. Wtedy Juda powiedział do Onana, Obcuj z żoną twego brata i orzeń się z nią, i wzbudź twemu bratu potomstwo. Lecz Onan wiedział, że to potomstwo nie miało być jego. Gdy obcował z żoną swego brata, wyrzucił swoje nasienie na ziemię, aby nie wzbudzić potomstwa swemu bratu. I nie podobało się Panu to, co Onan zrobił, dlatego i jego Pan zabił. Wtedy Juda powiedział do swojej synowej Tamar, Mieszkaj w domu twego ojca jako wdowa, aż dorośnie mój syn Szela. Powiedział bowiem: Oby on też nie umarł jak jego bracia. I tamar odeszła i mieszkała w domu swego ojca. Po długim czasie umarła córka Szuły, żona Judy. Gdy Juda już pocieszył się, poszedł wraz ze swoim przyjacielem Chirą, Adullamitą, do Timny do tych, co strzygli jego owce. I powiedziano o tym tamarze. Oto twój teść idzie do Timny, aby strzyć swoje owce. Zdjęła więc siebie wdowę szaty, okryła się welonem i tak zasłonięta usiadła na rozstaju drogi, która prowadziła do Timny. Widziała bowiem, że szela dorósł, a ona nie została mu dana za żonę. A gdy Juda zobaczył ją, pomyślał, że to nie rządnica, bo zakryła swoją twarz. Zszedł więc do niej z drogi i powiedział: Proszę, pozwól mi obcować z tobą. Nie wiedział bowiem, że to była jego synowa. I powiedziała: Co mi dasz, abyś mógł ze mną obcować? I powiedział: Poślę ci koźlątko ze stada. A ona rzekła: Dasz mi zastaw, dopóki nie przyślesz? I powiedział: Cóż mam ci dać w zastaw? A ona odpowiedziała: Twój pierścień, twój sznur i twoją laskę. Którą masz w ręce, dał jej więc i obcował z nią, a ona poczęła z niego. Potem wstała i odeszła. Zdjęła z siebie welon i włożyła wdowie szaty. A juda posłał koźlątko przez swego przyjaciela, adulamitę, aby odebrał zastaw z ręki tej kobiety, ale ten jej nie znalazł. I pytał ludzi w tym miejscu, gdzie jest ta nierządnica, która była na rozstaju tej drogi. Oni odpowiedzieli, nie było tu żadnej nierządnicy. Wrócił więc do Judy i powiedział, nie znalazłem jej. I ludzie w tym miejscu powiedzieli, nie było tu żadnej nierządnicy. Wtedy Juda powiedział, niech sobie zatrzyma ten zastaw, abyśmy nie stali się pośmiewiskiem. Oto posłałem to kąźlątko, a ty jej nie znalazłeś. Po upływie około trzech miesięcy powiedziano Judzie, twoja synowa Tamar stała się nierządnicą. I oto jest brzemienną z niewrządu. Wtedy Juda powiedział: Wyprowadźcie ją i niech będzie spalona. A gdy została wyprowadzona, posłała do swego teścia wiadomość: Jestem brzemienna z mężczyzny, do którego należą te rzeczy. Powiedziała przy tym: Rozpoznaj, proszę, czyj to pierścień, sznur i laska. Wtedy Juda rozpoznał je i powiedział: Ona jest sprawiedliwsza ode mnie. Ponieważ nie dałem jej swemu synowi szeli, i więcej z nią nie obcował? Gdy nadszedł czas jej porodu, okazało się, że w jej łonie są bliźnięta. A gdy rodziła jedno dziecko wytknęło rękę, a położna ujęła ją i zawiązała na ręce czerwoną nić, mówiąc ten wyszedł pierwszy. A gdy on cofnął swoją rękę, oto wyszedł jego brat i powiedziała, jak się przedarłeś? Na tobie niech będzie rozerwanie, i nadała mu na imię Perez, a potem wyszedł jego brat, na którego ręce była czerwona nić, i nadała mu imię Zerach.